Witaj na podcaście na temat ciała, emocji i terapii. Nazywam się Bartosz Zadurski i dziś chciałbym poruszyć temat ciała, a dokładniej kiedy ciało mówi nie. Bardzo często nasze ciało przemawia, gdy my nie przemawiamy werbalnie. I gdy na przykład mamy problem z asertywnością, mamy problem z postawieniem granic, mamy problem z powiedzeniem nie i mówimy często tak, mimo że tak naprawdę mówimy nie, chcemy powiedzieć nie, ale z jakichś przyczyn jest to dla nas trudne, żeby zwerbalizować to nie, żeby postawić te granice, żeby odmówić i biorę znów może jakieś zlecenie, może biorę nadgodziny w pracy, może zgadzam się na coś, na co tak naprawdę nie mam ochoty. I gdy to się będzie przejawiać, będzie się to powtarzać, bardzo często pojawia się inny głos, tak naprawdę to ten sam głos, to co w nas chce powiedzieć nie, a nie ma możliwości, nie jest dopuszczone do tego, żeby to powiedzieć. Czyli ta część nas, która nie chce się na to zgodzić, jest wygnana, jest w jakiś sposób niedopuszczona do wyrażania siebie. Ona będzie szukała innych możliwości, żeby przemówić, żeby to nie powiedzieć. I bardzo często wykorzystuje do tego ciało. I poprzez ciało chce powiedzieć nie. A może też ta część kiedyś w przeszłości nie powiedziała nie, nie mogła powiedzieć nie, z jakichś przyczyn. Może to było w naszym dzieciństwie, nie miała do tego zasobów pełnych. Może się bała. Może ta sytuacja dla dziecka była odbierana jako zagrażająca życiu. Może naprawdę była taka, która mogła zagrozić życiu. I w danym momencie nie powiedzieliśmy nie. Zgodziliśmy się na coś, mimo że absolutnie nie mieliśmy na to ochoty. Zgodziliśmy się na coś, mimo że to było dla nas krzywdzące. I tak dalej, i tak dalej. Więc ciało wtedy szuka sposobu, ta część tak naprawdę nas poprzez ciało szuka sposobu, żeby powiedzieć to nie. I może w różny sposób się to przejawić. Może się to przejawić jakimś symptomem choroby. Może się to przejawić na przykład nadwagą, żeby czemuś zapobiec, bo jeśli jestem duży, jestem duża, to na przykład coś mi nie grozi. Może jeśli jestem duży, jestem duża, albo może jeśli w jakiś sposób zaniedbam też swoje ciało, będę mniej atrakcyjny dla innych. Może tak powiedzieć i w taki sposób postępować część, która na przykład kiedyś była wykorzystana.
Fizycznie, na przykład seksualnie. I w jakiś sposób nasza część poprzez ciało chce to nie powiedzieć. Czy tworząc symptomy, czy tworząc jakieś inne doświadczenia także na poziomie ciała. Więc warto sprawdzić, jak wygląda temat mojej asertywności. Czy ja mam łatwość w odmówieniu? Czy mam łatwość w powiedzeniu nie? Czy w każdym kontekście jestem w stanie powiedzieć nie, odmówić, gdy naprawdę nie chcę tego robić? W jakich sytuacjach? Komu? Czy to bardziej prywatnych, zawodowych? Może być to związane z jakimiś przekonaniami, które w jakiś sposób nam nie służą i w pewnym stopniu można powiedzieć, że nam ciążą i są pewnego rodzaju ciężarami. Przekonaniami, które nas nie wspierają w życiu. Czy może to jest tak, że wobec konkretnych osób jest mi trudno odmówić? Może wobec partnerki, partnera? Może wobec rodziców? Może wobec rodziny? Może w pracy? Może, i tu możesz wstawić cokolwiek czujesz. Więc warto się temu przyjrzeć i warto zauważyć właśnie te części, czy tą część, która chce powiedzieć nie, a nie ma dostępu do tego. I oczywiście najłatwiej to zauważyć, wychwycić w bezpiecznych, terapeutycznych warunkach, na terapii. Może też łatwiej w autoterapii to wychwycić, zauważyć, gdy mamy wsparcie osoby prowadzącej grupy. Może innym pomysłem będzie skorzystanie z medytacji prowadzonych. Sam takie medytacje nagrywam, jedną z nich możesz bezpłatnie pobrać na mojej stronie i może jak to słuchasz, już jest to dostępne, w tej chwili jeszcze nie, ale myślę, że niedługo będzie możliwość nabycia większej ilości medytacji prowadzonych na mojej stronie zadurski.com. Bo jest to takie narzędzie, które pomaga nam spotkać się z naszą częścią, aby lepiej ją poznać, aby ją zrozumieć, co się za nią kryje, jaka jest jej historia, jakie są jej potrzeby, czego ona potrzebuje, czego ona może w pewnym momencie nie mogła wypowiedzieć, nie mogła powiedzieć nie, może nie mogła odmówić czegoś. I można tej części pomóc w tych doświadczeniach, które gdzieś niesie ze sobą, w tej jej historii, aby w jakiś sposób wpłynąć na to, żeby zmienić to wspomnienie tego doświadczenia, zmienić też to na poziomie ciała. W szczególności to się dzieje w procesie odciążenia, w terapii IFS, bardzo głębokim, transformującym procesie.
Więc zachęcam Cię do tego, żeby przyjrzeć się temu. I oczywiście możesz też wychwycić różne części, które mogą być zaniepokojone tym tematem. Może będą szukały wsparcia, żeby zrobić to w bezpiecznych, terapeutycznych warunkach. Więc też je zauważ i nie rób nic oczywiście na siłę. Tyle na dziś. Jeśli interesuje Cię ten temat, chcesz popracować z nim więcej, zapraszam Cię na warsztaty autoterapii. Zapraszam Cię też na sesje indywidualne. Polecam subskrypcję tego podcastu, polubienie mojej strony na Facebooku, Instagramie. A jeśli to, co tutaj mówię, jest dla Ciebie cenne i pomocne, może być też pomocne dla innych, więc za wszelkie udostępnienia będę bardzo wdzięczny. Dzięki i do usłyszenia.